Europa wstrząśnięta politycznym trzęsieniem ziemi, a epicentrum znajduje się w Rzymie. Po miesiącach starannie wyliczonego ciężkiego milczenia włoska premier Giorgia Meloni wykonała ruch, który wstrzymał oddech całemu kontynentowi. Podniosła słuchawkę i zadzwoniła do Władimira Putina. W korytarzach władzy od Brukseli po Berlin pytanie nie dotyczy tylko tego, co zostało powiedziane. Chodzi o przerażającą rzeczywistość, którą ten telefon ujawnia, czy zjednoczony front Zachodu rozpada się na naszych oczach. To nie była zwykła dyplomatyczna formalność. To był bezczelny, otwarty pokaz siły, karty na stół. Przez trzy lata od pierwszych strzałów na Ukrainie Europa działała w cieniu, polegając na fragmentarycznej, nieoficjalnej, zakulisowej dyplomacji. Ale Meloni, kierowana pragmatyzmem graniczącym z bezwzględnością, wyszła z tych cieni. Nie interesuje jej już szeptanie. Chce, żeby świat patrzył na jej ruch. W berlińskiej kancelarii powtarza się upiorne zdanie. Stimmt, etwas stimmt nicht, coś jest nie tak. Ten telefon nie był błędem biurokratycznym. To był celowy akt buntu, całkowite zerwanie z dyskretną dyplomacją, która do tej pory definiowała strategię Zachodu. Timing, jak mówią, to wszystko. Po ponad tysiącu dniach wyczerpującej wojny, gdy sankcje odbijają się rykoszetem, a polityczne wyczerpanie przenika do szpiku starego kontynentu, Meloni zagrała asem. Dlaczego teraz? Gdy pęknięcia w Europejskim Sojuszu stały się zbyt głębokie, by ukryć je za błyszczącymi komunikatami prasowymi, Meloni postanowiła spojrzeć w oczy największemu wrogowi Zachodu. Ten akt był ostrzem przecinającym aksamitną kurtynę sztucznej jedności, odsłaniającym gorzką prawdę: Włochy odmawiają bycia jedynie pionkiem w z góry ustalonej grze. Meloni oznajmia, że w tej walce na śmierć i życie jest gotowa rozbić stare reguły, by stworzyć nowy porządek, w którym głos Rzymu ma stalową wagę. To nie był po prostu telefon. To był gromki przekaz do sojuszników, stara gra się skończyła, a nowy, znacznie bardziej niebezpieczny rozdział oficjalnie się rozpoczął. Telefon był iskrą, ale las był już suchy jak proch i gotowy do spalenia. Gdy echo rozmowy Meloni z Kremlem odbija się w wysokich sufitach sal Brukseli, zdzierają one starannie pielęgnowaną maskę całkowitej jedności Zachodu. Pod spodem nie ma drobnej różnicy zdań w sprawie polityki, lecz głęboki egzystencjalny rozłam, który grozi rozerwaniem Sojuszu Atlantyckiego na strzępy. To już nie jest tylko konfrontacja między Zachodem a Wschodem. To zimna, wyrachowana wojna domowa ideologii tocząca się w samym sercu machiny NATO i U E. W centrum tej geopolitycznej burzy leży pytanie tak wybuchowe, tak radioaktywne, że przez lata szeptano je tylko w najbardziej zabezpieczonych bunkrach agencji wywiadowczych. Czy zachodnie buty powinny stanąć na ukraińskiej ziemi? Przez miesiące fasada jedności była krucha.
Po jednej stronie niewidzialnego okopu stoją ciężarowozowcy bardziej interwencjonistycznej Europy, Francja i Wielka Brytania. W korytarzach Pałacu Elizejskiego i Downing Street omawia się teraz rzeczy nie do pomyślenia. Nie chodzi już tylko o wysyłanie pocisków i czołgów. Rozważają możliwość rozmieszczenia wojsk w scenariuszu powyborczym lub jako trenerów, którzy w każdej chwili mogą znaleźć się na linii ognia. Dla nich jedynym sposobem, by rosyjski niedźwiedź pozostał w klatce, jest fizyczna obecność wojskowa. Drut kolczasty z zachodnich żyć, którego Putin nie odważy się przekroczyć. Ale jest też Meloni. Z furią, która oszołomiła jej współczesnych, włoska premier nie tylko się nie zgodziła, wytyczyła czerwoną linię w piasku nasiąkniętym atramentem suwerenności narodowej. Jej stanowisko to gromkie, nieugięte nigdy. Ani jeden włoski żołnierz, ani jeden włoski but nie wejdzie w ukraińskie bagno. Tu właśnie Zjednoczony Front pęka na postrzępione, nie do naprawienia kawałki. Dla mediów i politycznych rywali wyglądało to na odwrót. Szepty zaczęły się natychmiast. Czy ona mięknie? Czy jest potajemnie prorosyjska? Czy żelazna dama Rzymu zmienia się w marionetkę Moskwy? Odpowiedź Meloni to mistrzowska lekcja politycznego pragmatyzmu, która uciszyła krytyków i przestraszyła biurokratów w Brukseli. Odrzuciła etykietę prorosyjską z taką samą pogardą, z jaką odrzuca się jadowitego węża. To nie jest prorosyjskie, stwierdza z zimną, wyrachowaną precyzją. To jest prowłoskie. Poprzez przedstawienie swojego buntu jako obrony interesu narodowego pozbawiła debatę moralistycznego puchu i wróciła do sfery realpolitik. Dla Meloni strategia nie opiera się na nadziei ani kwiecistej retoryce o demokracji, lecz na klasycznej, niemal starożytnej filozofii pokój przez siłę. To jest doktryna Meloni. Odrzuca ideę, że pokój można znaleźć w szeptach deeskalacji czy miękkości ustępstw. Dla niej słabość to ostateczna prowokacja. Uważa, że jedynym sposobem, by przywódcę pokroju Putina doprowadzić do stołu negocjacyjnego, nie jest ciepło przyjaźni, lecz zimna, twarda rzeczywistość odstraszania. Jej logika jest prosta, ale przerażająca. Musisz być tak przytłaczająco silny, tak strategicznie ufortyfikowany i tak politycznie zjednoczony, że twój przeciwnik postrzega atak nie jako ryzyko, lecz jako akt samobójstwa. To nie jest pokój pacyfisty. To pokój fortecy. Meloni twierdzi, że obecna strategia Zachodu to chaotyczny bałagan półśrodków, który jedynie zaprasza do dalszej agresji. Odmawiając wysyłania wojsk, a jednocześnie domagając się pozycji absolutnej siły, gra w niebezpieczną grę, kto pierwszy mrugnie z resztą Europy. Stawia na to, że idealizm Paryża i Londynu w końcu runie pod ciężarem rzeczywistości.
A gdy to nastąpi, jej realizm będzie jedyną rzeczą, która pozostanie. Ujawniła bombę w sojuszu, fundamentalną niezgodę co do wartości życia, definicji zwycięstwa i przyszłości kontynentu europejskiego. Podczas gdy Macron mówi o strategicznej niejednoznaczności i potencjalnym rozmieszczeniu, Meloni buduje mur. Pęknięcie nie jest już tajemnicą. Zjednoczony front krwawi. A telefon Meloni do Putina był nożem, który przeciął skórę, by pokazać światu, jak głęboka jest rana. To walka o duszę zachodniej polityki zagranicznej. Wybór między interwencjonistyczną przyszłością ryzykującą trzecią wojnę światową, a pragmatycznym, ufortyfikowanym Włochy najpierw realizmem, który dąży do zakończenia wojny poprzez samą wagę politycznego i wojskowego zastraszania. Pytanie brzmi, kto pierwszy mrugnie? I co ważniejsze, czy Putin już zna odpowiedź? Zegar tyka, a liczby są mrożące krew w żyłach. jeden przecinek pięć miliona. To szacowana wielkość rosyjskiej machiny wojskowej. Lewiatan rzucający cień na całą Europę. Meloni nie patrzy tylko na mapę. Patrzy na demograficzny i wojskowy mur. Ta oszałamiająca liczba to młot, którym miażdży idealistyczne marzenia podzielonej Europy. Twierdzi, że wobec takiej kolosalnej siły obecne dyplomatyczne podejście Europy nie jest po prostu nieskuteczne, jest samobójcze. Meloni ujawniła brudny sekret U E. Dyplomacja stała się chaotycznym cyrkiem. Podczas gdy Paryż, Londyn i Berlin prowadzą próżne rozmowy z Kremlem, kontynent traci znaczenie. Jej rozwiązanie to radykalna, niemal heretycka propozycja jeden głos. Domaga się, by Europa przestała kakofonię i mianowała jednego i jedynego specjalnego wysłannika do Rosji, jednego negocjatora z jednym mandatem mówiącym w imieniu czterystu pięćdziesięciu milionów ludzi. Reakcja starej gwardii ogłuszająca, przerażająca cisza. Od szklanych wież Brukseli po korytarze Berlina nie było oklasków, nie było kontrargumentów, tylko paraliż woli. Ta cisza ujawnia krytyczną słabość, strach, że Meloni może mieć rację. Jeśli Europa nie znajdzie jednego głosu, będzie dalej przegrywana przez jednomyślny Kreml. Czy pojedynczy głos Meloni to genialny ruch ratujący kontynent? Czy nieosiągalne marzenie w Europie podzielonej przez narodowe ego? Jedno jest pewne. Przełamując milczenie z Putinem, Meloni zmusiła Zachód do spojrzenia w lustro. Zadała ostateczne pytanie. Czy Europa zjednoczy się, by przetrwać? Czy pozostanie zbiorem ech, gdy cień pięciomilionowego człowieka będzie się wydłużał? Człowieka będzie się wydłużał.